Coraz częściej pacjentów na różnego rodzaju skomplikowane zabiegi, często chirurgiczne, wyjeżdżają właśnie między innymi do Turcji. Tam są super lekarze. Ja przez dziesięć lat e, pracowałem w Niemczech. Było bardzo dużo e, lekarzy pochodzenia tureckiego wyszkolonych e, przez niemieckie szpitale. Oni później jadą do Turcji, z-, mają dużą wiedzę. I to są fajne zabiegi na pewno i gdzieś konkurencyjne cenowo z rynkiem naszym, tej europejskim. Natomiast ja jestem takim zabiegom i takim wyjazdom przeciwny, bo pomyślcie sobie Państwo, co się stanie, jeśli po takim zabiegu będą jakieś komplikacje. Najlepszy chirurg nawet ma jakieś komplikacje, nawet drobne. I co? Jedziemy do Turcji, znowu kilka godzin, bo mamy jakiś ropień, infekcję, cokolwiek? No nie. Jeśli wykonujemy poważny zabieg, poważny, to powinniśmy wykonywać go w miejscu, gdzie mieszkamy, żeby mieć stałą łączność z lekarzem. Widzę przesadne dążenie do, e, doskonałości czy do poprawiania siebie. I jest to jak najbardziej rola lekarza, żeby w momencie nieodpowiednim, kiedy pacjent już za dużo chce, wytłumaczyć to pacjentowi i odmówić takiego zabiegu. My jesteśmy lekarzami, nie jesteśmy sprzedawcami. Em, nie jesteśmy usługą samą w sobie, że ktoś przychodzi i bierze to, co chce. My jesteśmy lekarzami i przede wszystkim powinniśmy się kierować zdrowiem i dobrem pacjenta. I to w, na nas tkwi odpowiedzialność, żeby dobierać pacjen-, zabiegi dla pacjentów według wskazań, e, i żeby im nie zrobić krzywdy i żeby były bezpieczne. Granica, e, zabiegów, e, tak jak pani powiedziała, gdzie chcemy po prostu polubić siebie, poprawić siebie delikatnie, czy uzyskać jakby wygląd, który był przed kilkoma laty, a takim nadmiernym, kompulsywnym wykonywaniem zabiegów jest bardzo jasna. Jeżeli my wykonamy zabiegi, które sprawią, że kompletnie stracimy wyraz, e, twarzy, który mieliśmy od lat i się zmienimy, to jest właśnie ten moment, e, gdzie już jest za późno i nie powinniśmy nigdy do tego dojść, tak? Nie możemy zmienić swoich naturalnych rysów twarzy.